Dzisiaj robimy super przepis. Jest pracochłonny, ale efekt jest piorunujący, pieczarkujący. Robimy tartę wytrawną z farszem pieczarkowym i parmezanem. Potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt gram mąki. Potrzebujemy sto dwadzieścia pięć gram roztopionego lub masła w temperaturze pokojowej, nie roztopionego do końca. Potrzebujemy czterdzieści mililitrów letniej wody, jedno jajko, szczyptę cukru i szczyptę soli. Teraz zarabiamy ciasto, mieszając cały czas ręką. Musimy wyrobić je na plastyczną masę. Jakby powiedział Robert Bulenka, bicepsy muszą pracować, a wyrabianie ciasta jest super dla bicepsów. Ciasto rozgniatamy i wałkujemy. Ważne jest, żeby brzegi były dobrze przylepione. Bierzemy pergamin, wykładamy na ciasto i wysypujemy ryż, kaszę, fasolę, obojętne, coś taniego, co będzie trzymało się na pergaminie, a będzie dociążało ciasto do blachy. Teraz wkładamy ciasto do pieca. piętnaście minut. Okay. Minęło pierwsze piętnaście minut. Wyciągamy tartę z pieca. Delikatnie. Tak, żeby się nam nie wysypał ryż na tartę. I kolejne piętnaście minut. Tarta nam się piecze. W tym czasie przygotujemy farsz. Zaczniemy od obrania szalotek. Kroimy szalotkę. Do farszu potrzebujemy szalotki, jeden ząbek czosnku, który właśnie teraz posiekamy. Potrzebujemy dwa jajka w całości i dwa żółtka, trzysta mililitrów śmietany, około trzysta gram parmezanu i pół kilo pieczarek. Okay. Wrzucamy szalotkę i czosnek, szklimy. Dodajemy już pieczarki. Pieczarki solimy, żeby szybciej puściły wodę. Pieprzymy. Nie za bardzo, potem doprawimy je na końcu do smaku. I teraz dodamy świeże zioła. Użyjemy tymianku. Ja zawsze używam do ziół nożyczek. W połączeniu z tymiankiem, czosnkiem i szalotką będzie to pyszne danie. Słyszałem kiedyś taką anegdotę, że wśród kucharzy smak pieczarki jest nazywany piątym smakiem. Nie wiem, skąd ona się wzięła i czy jest prawdziwa, ale taka do mnie dotarła.
Minęło piętnaście minut. Nasze ciasto do tarty jest gotowe. Oj, piękne, złote. I teraz wlewamy śmietanę. Wcieramy cały parmezan, który mamy. Jajka z żółtkami możemy roztrzepać i dodajemy do naszego farszu. Tarta nam trochę przestygła. Odcinamy jej brzegi, żeby się potem ją dało wyjąć z formy. Wcześniej celowo tego nie robiłem, żeby nam ciasto za bardzo nie opadło. I teraz możemy wlać farsz na tartę. No, idealnie. Teraz ostrożnie przenosimy tartę do pieca na środkową półkę i pieczemy w dwustu stopniach jakieś dwadzieścia do trzydziestu minut w zależności od piekarnika. Myślę, że już będzie gotowa. Czekaj się, żeby się nie poparzyć. Ok, jest super, piękna i złota. Teraz poczekajcie dziesięć minut, zanim ją pokroicie, żeby mogła sobie spokojnie stężeć. Podajemy. Tartę możemy również wsadzić do lodówki i następnego dnia pokroić i odpiec przez pięć minut w piekarniku. Będzie tak samo super smakowała. Smacznego.